Głos byka młodego szukającego łani. Ma być w nim słychać wyraźnie tęsknotę, taką rzewność. Nie jest to mocny, dynamiczny głos, ale ma być w nim słychać to szukanie. Młody byk tęskni, zawodzi. To chcemy usłyszeć. Byk stary szukający łani. Słychać, że jest głos bardziej ochrypły, dłuższy, ale cały czas słychać w nim tęsknotę i zawodzenie. To był stary byk szukający łani. Byk stadny. Byk stadny jest przy, przy chmarze. Chcemy usłyszeć wszystko, co się przy tej chmarze może wydarzyć, czyli a, głos już musi, musi być bardziej dynamiczny, bo byk broni swojej chmary, byk rywalizuje, byk straszy. To wszystko chcemy przy byku stadnym usłyszeć. Teraz gon. Tak, to był gon z takim na końcu porykiem triumfu.
Tutaj mamy, dajemy do wyboru zawodnikom, będziemy oceniać zarówno gon za łanią, który jest krótki, pokazywałem go specjalnie dwa razy, oraz taki wydłużony gon za rywalem, kiedy ten ryk jest troszeczkę związany z wydłużającym się krokiem dłuższy i często na końcu tego gonu jest jeszcze wydany właśnie taki groźny poryk, jak na prezentacji.
Dokładnie tak. Nie wiem, czy jeszcze raz pokażesz gon za bykiem. Najpierw gon za łanią i gon za bykiem. Wyraźny poryk takiego triumfu na końcu. Te dwa rodzaje gonu są do wyboru dla zawodników. I ostatni głos, który będziemy oceniać, to ględzenie, ględzenie łani. Taki wyraźny, nosowy, krótki głos, takie eng przez nos. Te pięć głosów będziemy